Siemano kochani, z tej strony Cezary, Kraina Ostrości. Dzisiaj na kanale prezentacja czegoś, czego jeszcze nie było w tym sezonie u mnie nagrywane, yy, a jest to uprawa ostrej papryki w gruncie. W tym roku test na agrotkaninie. Mam pięć rzędów, około czterystu krzaków sadzonych poza tunelem. Także mały test, jak to będzie. I prezentacja, krótki opis, yy, moje spostrzeżenia z tego roku. I myślę, że coś jeszcze po drodze się znajdzie. Także zapraszam do oglądania i subskrybowania kanału. Pamiętaj, nie bądź łoś. Zasubskrybuj mi to coś. Jak już wcześniej wspomniałem, mamy pięć rzędów posadzonych na agrotkaninie, którą kupiłem całą i sam dziurkowałem. O dziwo, taka ciekawostka, do własnych od-, wykonania otworów jest około cztery pięć razy tańsza jak z gotowymi otworami już gdzieś kupiona na rolce. Dosyć prosto to idzie. Nagram pewnie w przyszłym roku na początku filmik, jak się do tego zabrać, jak te otwory wykonać przed sezonem. W tym roku to były tylko testy. Mamy tutaj papryczki, wszystko z delikatniejszych odmian, jakieś cyklonki, yy, jest jalapeno, które tragicznie wręcz owocuje w tym sezonie na zewnątrz. Yy, tu jest papryka cyklon, chyba nasza polska jeszcze, yy, papryka koral. No, ta się jakoś zabiera. Nie ma tragedii, aczkolwiek mogło być zawsze lepiej. No i mamy tutaj rządek pod siebie papryki typowo zewnętrznej, do uprawy słodkiej. No też po wielkich bólach, ale zaczyna coś tam zawiązywać owoców. Nie będzie to jedyneczka jakościowa, ale myślę, że spokojnie w słoiki nada się i ta. Także jak widać, papryki. O, tutaj jeszcze jest polski nasz cyklonek. Także nawet fajnie powiązała ta papryka. Jest troszkę tego owocu na tych krzakach. No nie na wszystkich, ale jest. Gdzieś tam jakieś choróbska też się trafiają, ale jakoś staramy sobie tym radzić. W większości naturalnymi sposobami. Wyciąg z alg morskich oraz, yy, oraz, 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 oraz yy, bakterie jakieś tam pozytywne. Tutaj papryka cayenne też o dziwo dosyć dobrze Pozawiązywała. Fajnie. Ale no nie jest to do końca, czego oczekiwałem w tym sezonie. No niestety pogoda nas nie rozpieszcza. Tak samo jak w tunelach, tak jak i na zewnątrz. Jest bardzo ciężki rok w uprawie. I kto w tym sezonie ma ostrą paprykę, myślę, że bez problemu potwierdzi moje słowa. Yy, odkąd zajmuję się tym, a już to jest kilka lat na większą skalę, no i to mogę powiedzieć szczerze, niby fajnie wszystko kwitnie, aczkolwiek sporo zawiązków leci, to mogę szczerze powiedzieć, że to nie jest po prostu bardzo łatwy rok do uprawy. Yy, pomimo wczesnego wsadzenia, bo ta papryka już na dzień piętnastego maja była na zewnątrz i to były dosyć, dosyć ładne sadzonki. Jak mogliście widzieć na moich wcześniejszych filmach, to powiem szczerze, jestem naprawdę yy, zdruzgotany, jeśli chodzi o ilość owocu na tych krzakach, bo jest po prostu no, minimum, minimum, a miejscami nie ma go wcale. Gdzie tak naprawdę na pierwszy sierpień ta papryka powinna być już z zewnętrznych z y, upraw y, rwana y, do sprzedaży, a tu nawet nie widzimy, że tak powiem, dobrych zawiązków. No jest trochę ciekawostek, trochę innej papryki. O, tu jest papryka ciekawostka na ten sezon, jak wspomniałem już wcześniej, lecą zawiązki. Pomimo prób ratowania tego, no niestety pogoda nie rozpieszcza. Albo grzeje, albo leje. Tu jest, jak widać, o, papryka, okrasny dzwonek, ale też jeszcze tak na sam koniec nagrywając, papryka ostra, no, słodka, przepraszam bardzo, o którym już wcześniej wspomniałem. No, w ostatnich dniach, tak tydzień, półtora, naprawdę zaczyna mnie zaskakiwać. Jest tych owoców coraz więcej. Ja wiem, one nie są idealne. Jak już wspomniałem, na paski, w słoiki do marynowania. Myślę, że będzie idealna, lepszych nie potrzeba. Są lepsze, gorsze yy, krzaczki i lepsze, gorsze plonowanie, aczkolwiek mówię, o, no gdzieś jeszcze chrzan. Nie, to nie da do tego. Warzywa się nadaje, to do ogórków, a nie do papryki. Ale tak o cztery, trzy, nawet fajne, fajne zawiązywały na niższych, wyższych partiach. Mam akurat jeden ten krzaczek w tunelu. Gdzieś tam się zawieszył przy ostrej papryce. To jestem bardzo zaskoczony, bo ma chyba jedenaście w obecnej chwili zawiązanych owoców, takich dosyć, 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 dosyć ładnych. Jeśli będę miał okazję, gdzieś tam o nim nie zapomnę, to go nagram przy następnej relacji z tunelu z papryki.
yy, ostrej, z delikatniejszych odmian. Jak widzimy, no niektóre, niektóre jeszcze starają sobie w miarę radzić, ale są krzaki, które są naprawdę ładne i są tak naprawdę puste. Wszystko, co kwitło wcześniej, wszystko obleciało. Papryka się zatrzymała ze względu na pogody jakieś dwa tygodnie temu i dopiero widzę, że troszkę się uspokoiło, troszkę cieplejsze noce i mniejsze skoki temperatury. Wreszcie, wreszcie, wreszcie coś się rusza, aczkolwiek no to już jest, no jak widzimy nawet po pąkach jest ich dosyć sporo. No ale tu już jest wszystko późno, ze względu na to, że dzisiaj mamy trzeciego sierpnia. A większość tych odmian potrzebuje minimum tych trzydziestu pięciu czterdziestu dni po prostu na pełne yy, dojrzenie, wybarwienie owocu już. Nawet jalapeno, które są dosyć szybkim dojrzewającym się yy, owocem papryki, bo też te około trzydziestu dni potrzebują. Wspomniałem już o krasnym dzwonku, powinny być tutaj dziesiątki. Jak widzimy, jakieś pojedyncze małe. I to też. Także kochani, jeśli podobają Wam się moje filmiki, jesteście zainteresowani oglądaniem ich w większej ilości, zapraszam do oglądania, do subskrybowania kanału. Jeśli chcecie, udostępnijcie znajomym. Jak już wcześniej wspomniałem, Was to nic nie kosztuje, a mi sprawia przyjemność. Do następnego. Hej!